Kochani, witajcie w sobotne przedpołudnie. Dziś bardziej informacyjnie. Przepraszam za chrypę. Jestem trochę przeziębiona. Jestem po kolejnej rozprawie sądowej w procesie karnym mojego oprawcy. Było to dla mnie trudne, ponieważ zeznawałam aż trzy godziny. W pewnym momencie, mówiąc o byłym świętej pamięci mężu, popłakałam się, bo nie zasłużył sobie na to, co go spotkało. Sędzia dała mi możliwość wypowiedzenia się, zresztą jemu we wcześniejszej rozprawie również. Myślę, że ten proces będzie sprawiedliwy, ponieważ sędzia nie bagatelizuje tego, co mówimy. Słucha z uwagą każdą ze stron. Jednak yy, na daną chwilę no, nie mogę wypowiadać się, ponieważ będą jeszcze zeznawać świadkowie i oskarżyciele posiłkowi. Moi mili Państwo, na chwilę obecną wstrzymałam wydanie książki, ponieważ doszłam do wniosku, że nie będę dawała mu pożywki do wykorzystania mojej traumy przeciwko mnie. Dlatego uzbrójcie się jeszcze w cierpliwość. Proces niebawem się zakończy i wtedy wydam ją na pewno. Została przez moment w stanie takiego zawieszenia. Mam dla Was pewną informację. Znajoma, która jest z nami obecna na kanale, poprosiła mnie o udostępnienie informacji o proteście, w którym bierze czynny udział. Wiem, że Wasze sprawy sądowe wyglądają różnie, bo piszecie mi o tym. Jesteście dyskryminowane, posądzane o alienację, mimo iż alienacja nie jest terminem prawnym. Próbujecie chronić dzieci, które są wpychane w ręce oprawców. Dlatego umieszczam te informacje o proteście. Przeczytajcie sobie, czego dotyczy. Wiem, że czujecie się bezsilne, jednak są sposoby, by pomóc rodzinie. Ojcowie posądzający nas o alienację walczą o swoje prawa. Wy też możecie. Pamiętajcie o tym. Kolejna sprawa to, no chciałam powiedzieć Wam kilka słów o kontaktach pod nadzorem kuratora sądowego. Słuchajcie, pani kurator złożyła papiery do sądu o zdjęcie nadzoru. To oczywiście było do przewidzenia, ja się na to przygotowałam, bo te kontakty były wręcz idealne. Wiecie, jak to wygląda, jak ktoś zakłada maskę poczytalności, więc no tutaj ja nie miałam żadnych, wiecie, obiekcji, jeżeli o to chodzi. No te kontakty były wręcz idealne, na tyle, że pani kurator straciła czujność, siedząc sobie na telefonie bądź czytając książkę, podczas gdy powinna sprawować opiekę. Na szczęście przez dwa lata miałam możliwość nagrania kontaktów, które odbywały się u mnie. No on dalej nie przychodzi na kontakty, co również będzie podniesione w sądzie.
I teraz przyszła pora na przedstawienie drugiej strony medalu, obdarcia tej łudy, która została przedstawiona pani kurator i która no, przegapiła kilka cennych rzeczy i pominęła różnego rodzaju zaniedbania. Dlatego walczę dalej o dobro dziecka. Nie martwię się tym, nie przejmuję się, przedstawię swoją stronę. No, myślę, że sędzia powinna zauważyć pewne znaki. Zobaczymy, jak to będzie. No, na razie nie mogę się wypowiedzieć na ten temat, bo kończę kompletować dokumenty. Kochani, chciałam Wam dzisiaj przeczytać fragment, właściwie dwa fragmenty mojej tej nowej książki. Jeden będzie z, rozdzia- z rozdziału Psychopata obnażony, a drugi z rozdziału Flashbacki torpedujące myśli. No więc zaczynamy. Psychopata obnażony. Najnowsze badania. Uwierz, że możesz, a już będziesz w połowie drogi. Theodore Roosevelt. Spełniłam marzenie. Kilka dni temu jedna z byłych ofiar przemocy podesłała mi link do mediów społecznościowych. Mówił on o wydarzeniu publicznym, które ma mieć miejsce w Warszawie na S W P S. Ofiary przemocy psychopatów. Profesor Daniel Boduszek. Wstęp wolny. Nie mogłam tego przegapić. Na każdym wykładzie, jaki był dostępny publicznie, profesor mówił o psychopatach. Tego dnia poruszył temat ofiar i sposoby manipulacji psychopatów. Byłam zaskoczona najnowszymi badaniami, które przeprowadzane były od dwa tysiące szesnastego roku. Skoro podważony został model psychopatii, to kim naprawdę jest psychopata? Profesor powiedział coś bardzo istotnego, co zaburzyło mój obraz fizycznych działań przemocowych. Ale nie tylko zapewne mój. Być może obali to wszelkie mity krążące po sieci. Podważy każdą dotychczas wydaną książkę w tym temacie. Nadgorliwie używamy słów psychopata, psychol, gdy doznajemy uszczerbków fizycznych. Jednak osoba, która krzywdzi fizycznie biciem bądź gwałtem, nie jest psychopatą. Zabójcy również nimi nie są. To osoby, to osoby z antyspołecznym zaburzeniem osobowości, wpisującym się w, D, w D S M pięć. Psychopatia w jakimś sensie wpisuje się w ten obraz, jednak nie do końca, bowiem profesor mówił, że psychopaci nie biją. Oni oddziałują wyłącznie na naszą psychikę. Głównymi czynnikami przemocy są zastraszania, kontrolowanie i izolacja od rodziny i znajomych oraz pasożytniczy tryb życia. Oczywiście przemoc fizyczna przedziera się też, ale w bardzo taki dyskretny sposób.
Popychanie, szarpanie, rzucanie przedmiotami. Mówił o istotnych kwestiach, o których dotąd nikt nie wspomniał. Wiemy już, że psychopata podczas pierwszych randek zapatrzony jest w nas jak w obrazek. To oczywiście nie ma nic wspólnego z zauroczeniem czy miłością. Z innymi mężczyznami też tak jest, ale po trzech randkach przestaje się wysilać z naturalnych przyczyn. Wiadomo, że każdy chce się pokazać z jak najlepszej strony. Jednak zwykły mężczyzna normalnieje. Często postrzegamy ich jako nudnych. Psychopatami nie jesteśmy znudzone. Dlaczego? Ponieważ oni mogą randkować całe życie. Ich setna randka wygląda jak pierwsza, jeśli tylko ma z tego korzyść. Psychopata potrafi się skupić i rozpoznać potrzeby. Wykorzystuje więcej zasobów uwagi, aby dostrzegać oznaki wrażliwości u innych. To on nas profiluje, wybiera osoby bezbronne. Psychopaci nie reagują na bodźce. Wyobraźmy sobie, że idziemy z partnerem chodnikiem tuż przy ulicy. Nagle jest wypadek. Auto dachuje albo zderza się z innym. Jest przeraźliwy huk. W nas pojawi się naturalna reakcja strachu. Nasz organizm poczuje ten hałas dobiegający z zewnątrz. Wzdrygniemy się, wystraszymy. Przyjmie, przejmiemy tragedią, do której właśnie doszło. Zbiegną się ludzie, będą chcieli pomóc. Psychopata nie odczuje nic. Będzie stał i patrzył, jak wyciągani są ranni. On w tym czasie zastanawia się, co zjeść dzisiaj na obiad. Idzie na pogrzeb i czuje się, jakby szedł na dobrą komedię. Z mojego życia z panem J zauważyłam kilka takich zachowań. Oglądałam kiedyś program Patryka Vegi Oczy Diabła. Mówił on o bestialskich zachowaniach podczas handlu dziećmi. Ten materiał był tak dotkliwy, że nie dałam rady obejrzeć go na raz. Łzy same spływały mi po policzkach i czułam, jak serce mnie boli o każde z tych niewinnych istotek. Gdy poruszony był temat wykorzystywania seksualnego noworodków, z których nigdy żadne nie przeżyło i było wyrzucane na śmietnik, musiałam to wyłączyć. To bestialstwo obciążyło moją psychikę. Myślałam, że program będzie poprowadzony w inny sposób, bardziej pod kątem ochrony dzieci przed takimi potworami. Tym bardziej, że handel ludźmi, a zwłaszcza nieletnimi, jest rozwinięty na szeroką skalę. Dla tych bandytów nie jest problemem uprowadzenie dziecka i wywiezienia go poza teren kraju. W tym samym czasie siedział koło mnie pan J. Nie było w nim żadnej reakcji. Przejęcia, strachu o własne dziecko, nie było w nim nic. Tylko skupienie i przymrużone oczy. Kolejnym szokującym zachowaniem był totalny brak empatii, który wykazywał się mój były partner w odniesieniu do moich starszych dzieci, gdy dowiedziały się o śmierci ojca. Patrzył na nie, jak płakały, a ja razem z nimi. Stał i patrzył, ale reakcji żadnej. Myślę, że każdy normalny człowiek by zareagował, choćby poklepał po ramieniu czy przytulił, wsparł, dodał otuchy.
Tu znów nie było nic. To zatem pokazuje, że nie posiada żadnych emocji ani prawidłowych reakcji, co idealnie pokrywa się z ideologią profesora Boduszka. Mówił on bowiem o zachowaniach, które przypomina- przypominają imitację reakcji poprzez inteligencję. Psychopata będzie powielał, małpował nasze zachowania. Może zapłakać, jeśli był w stanie się tego wyuczyć, ale trzy minuty później przejdzie do opowiadania kawałów. Dziś myślę, że czyn pedofilny, którego dopuścił się przy dziecku, ma głębsze podłoże. Gdyby chciał skrzywdzić naszą córkę, to by to po prostu zrobił bez większych oporów. Co nie jest bez znaczenia, że dopuścił się innej czynności seksualnej. Ale tu nie chodziło o nią typowo, tu chodziło o moją i moich starszych dzieci psychikę, kiedy to zobaczą. Dlatego nie wszedł pod kołdrę na posłanym łóżku, tylko położył się na niej. Nie zgasił światła, bo doskonale wiedział, że za chwilę do pokoju może wejść Wiktoria, Szymon, a w najlepszym wypadku ja, która wracając z pracy nie byłam niczego świadoma. Tu nie chodziło o działania fizyczne, a oddziaływanie psychiczne, bo to stanowiło kontrolę nade mną i dziećmi. Wiedział, że nie udźwignę tego widoku. Dlatego się tego dopuścił. Tak samo z przemocą fizyczną. Niby była, ale tak naprawdę śladów brak. Jak uderzył mojego syna z główki, nie zrobił tego mocno. Zrobił to tak, żeby go nastraszyć, ale nie pozostawił grama śladu. Wiele razy popychał mnie, szarpał, ale nigdy nie uderzył. Był bardzo opanowany. Tak samo z pchnięciem syna na szafę albo przyciskaniem go do ściany. Nie uderzył go, ale przemoc nieoczywista była. Bardzo się pilnował, żeby to, co działo się w domu, nie wyszło poza jego obręb. Nie pozostawiał śladów. Wychodząc z mieszkania, wysypywał starszej sąsiadce śmieci, pomagał odsunąć lodówkę, gdy chciała za nią posprzątać, czy robił drobne naprawy. Ktoś by mógł pomyśleć, pan idealny. Jednak jego działania w obrębie mieszkania mówiły same za siebie. Podobnie jest z odczuciem gwałtu. Psychopata nie zaatakuje na ulicy obcej kobiety i nie zgwałci jej w bramie. On uroczym wieczorem zwabi żonę do łóżka. Ona da mu przyzwolenie na zbliżenie, mając nadzieję na rozwinięcie romantycznego wieczoru. Kiedy dostanie zielone światło, potraktuje ją jak przedmiot, przekraczając jej granice przyzwoitości. Zmusi ją do poddania się praktykom, na które nie jest gotowa, których sobie nie życzy. Wstanie z łóżka rozczarowana albo zapłakana. Będzie wiedziała, że coś zrobił nie tak, wbrew niej samej, a nawet wbrew przekonaniom religijnym. Ale dla niego to będzie pestka. Nie rób dramatu, o co ten hałas? Jak nie chcesz, to nie będę z tobą sypiał. Tu się ukazuje uprzedmiotowienie seksualnego obiektu, jakim jest dla niego kobieta.
Kochani, i drugi fragment. Nie wiem, czy go już kiedyś gdzieś nie czytałam, ale jeśli nawet, to dla tych, którzy jeszcze nie słyszeli albo nie przeglądali mojego kanału, czytam jeszcze raz. Flashbacki, torpedujące myśli. Czas przemija, wypowiedziane słowo zostaje. Lew Tołstoj. Przychodzi, przychodzą do nas myśli. Nieproszone rozsiadają się w fotelu zakamarka naszej głowy w najmniej spodziewanym momencie. Myśli te łamią nam serca, przyspieszają jego bicie, wzmagają stres i lęki. Choć minęło wiele czasu od traumatycznego przeżycia, przychodzą, tworząc obrazy, a niekiedy nawet doznania fizyczne. Wywołują drżenie rąk. Są tak żywe, jakby przeszłość wróciła. Nie zawsze to tylko myśli. To kierowca, który gwałtownie przed tobą zahamował, przypominając niebezpieczną jazdę ojca pod wpływem alkoholu. To zapach mężczyzny stojącego w kolejce, pachnącego zupełnie jak twój były przemocowy partner. Czasem wystarczy słowo wypowiedziane w niewłaściwy sposób, by odtworzyć bieg przemocy i poniżania. Może to być dźwięk piosenki, która niegdyś przygrywała, przygrywana przez zespół na bankiecie, brzmiała w uszach akurat wtedy, gdy twój partner opowiadał publicznie o tobie niezbyt pochlebne, pochlebne rzeczy, wypominając ci ilość zjedzonego pożywienia, czy zwracając głośną uwagę na zbytnio wygniecioną sukienkę. Jednak najgorsze są te, które były najdotkliwsze. Te, w których był ból fizyczny, który nie pozwala ci zapomnieć. Zaciskasz mocno oczy, by wspomnienie doznań było mniej bolesne. Koszmary wracają. Czasem na krótką chwilę, a czasem na kilka godzin. Utrudniają powrót do normalności. Czasem zwyczajnie pojawiają się w snach. I nagle zrywasz się z lana potem i czujesz, że chcesz się bronić, ale już nie masz przed czym. Podczas pisania owej książki miałam wiele takich sytuacji. Odstawiałam ją na jakiś czas, by móc wrócić do siebie. Przeżycia bowiem, które odtworzyłam, były silnym stresorem. Napisanie jej zajęło mi ponad trzy lata i tylko bycie w terapii pomogło mi przez to przejść. Może nie jesteś gotowa na leczenie, może to za wcześnie, żeby przerwać traumę. Pamiętaj jednak, że im dłużej jesteś w tym miejscu, tym dłużej potrwa rekonwalescencja. Nie ma na co czekać, bo rany tworzą kolejne, z którymi będzie coraz trudniej. Przyznaj to przed sobą i złam się wreszcie, bo zrobisz to dla siebie. Złam upór, który cię trzyma i hamuje zdrowienie. Wiem, wiem, za chwilę usłyszę nasze słynne nie mam siły, boję się, wstydzę.
Tak, to jest toksyczny wstyd, który trzyma cię w niemocy, ale rozejrzyj się wokół. Jest nas ogrom. Za rogiem na grupach wsparcia, na terapiach. Uwolnienie się od wstydu da ci poczucie wolności wewnętrznej i wyswobodzi cię z lęków. Jeśli wybierzesz strach, twoje życie już zawsze będzie tak wyglądać. Będziesz tkwiła w beznadziei, ciągle przybita, zgarbiona i smutna. Będziesz dalej udawać, że nic się nie dzieje, chociaż twoja postura, wdowi garb i wyraźne zmiany na twarzy mówią co innego. Są nie do ukrycia. Myślisz, że ludzie nie widzą? Widzą. Jak wcześniej wychodziłaś z domu pomalowana w pięknych, zwiewnych sukienkach, a teraz niedbale wiążesz włosy gumką i w przetartych dresach idziesz jedynie po zakupy, które pod wpływem ciężaru ciągną cię do ziemi. Widzą w tobie brak sił i chęci do życia. Więc co próbujesz ukryć? Że to się nie dzieje? Dzieje się i to na szerszą skalę niż myślisz. Uciekaj, póki jeszcze żyjesz. Wiem, że nie chcesz czuć tego stanu. Wiem, że został w tobie kawałek z życia, o którym zapomniałaś, a które było w tobie przed przemocą. Wstań i zrób coś z tym. Ludzie w ciebie nie wierzą, nie szkodzi, bo najważniejszą osobą, jaka ma w ciebie uwierzyć, jesteś ty sama. Wypłyń na powierzchnię. To wyłącznie ty jesteś odpowiedzialna za swoje życie. Pracując nad sprawczością, nie tylko troszczysz się o siebie, ale dajesz sobie przyzwolenie na bycie szczęśliwą. Niewygodne myśli i słowa zawsze z nami pozostaną, ale to od nas zależy, czy dopuścimy, by w końcu w skroniach wyblakły, stały się prawie niezauważalne. Nieistotne, bo życie, które w odpowiednim momencie zobaczysz przed sobą, jak dzisiaj ja je widzę, da ci radość z tego, że to wszystko już za tobą. Poczujesz, jak ten wykolejony pociąg trafia na właściwe tory i uśmiechniesz się sama do siebie. Powiesz pod nosem, patrząc na dzieci: jestem szczęśliwa. Kochani, na dzisiaj to już wszystko. Życzę Wam udanego weekendu, uśmiechniętego. Życzę Wam tego, żebyście się zebrały, zebrali, bo do panów też to mówię, żebyście wyszli na spacer, nacieszyli się pogodą, bo w niektórych rejonach nie pada i można skorzystać. Korzystajcie z życia, korzystajcie z tego, że możecie chwilowo, mimo trudnych spraw sądowych, mimo tego, że dalej jesteście w rękach swoich oprawców, znajdźcie taką chwilę dla siebie, chwilę wytchnienia, która wada, da wam spokój, która wam da ukojenie, która pozwoli wam oderwać myśli. To są cenne chwile, uwierzcie. Kochani, pozdrawiam was cieplutko i do następnego podcastu. Magda Porada.